Także życie jest na chodniku, proszę Państwa, gdy nie może się podnieść. Tacy są pijani. Proszę Państwa, ludzie dają pieniądze, a nie powinni dawać pieniędzy, niestety. Bo to idzie wszystko na alkohol, na papierosy. Papierosy to sobie znajdą jeszcze na śmietniku, jeszcze sobie zaoszczędzą, ale proszę Państwa, musi być drink. A drink gdzie znajdziesz? Musisz piwo kupić za 2-3 złote. Już tu może straż, myślałam, będzie się szykowała. Jeden leży już, proszę Państwa, na chodniku, a drugi obserwuje i mu nie pomoże. Będzie musiał od niego uciekać, tak żeby ich razem nie cupnęli. Proszę Państwa, Pałac Kultury Stalina i Lenina, system ateistyczny. Proszę Państwa, stare domy, stara wiara, stary papież, piec kaflowy, system moherowy, nie ma świadków Jehowy. Pozdrawiam Ochotę i tych świadków, którzy tam żyli, byli i wcale nie umarli, bo wyprowadzili się świadomie do Anglo-Ameryki Białystok. Otóż Anglo-Ameryka Białystok stanowi, proszę Państwa, przyszłą Arkę Noego, gdzie ludzie, którzy tam są zgromadzeni, przeżyją do nowego porządku rzeczy. Gdzie nie będzie chorób, gdzie nie będzie śmierci, ни вопля, ни слез, что уже вообще nie будет.